Hejka, jestem Jenny, a na tym kanale będę nagrywać moją jazdę konną. Mam swojego konia, stoi on za mną, dokładniej jest to kucyk, konik polski. Aurora to mój ukochany koń i nigdy nie wyobrażam sobie jej zostawić bądź sprzedać. Dziś pokażę Wam mój taki dzień w stajni, dokładniej trening z nią. Tak więc co, ja nie będę przedłużać i zapraszam Was do oglądania. Zawsze zaczynam od pogłaskania Aurory, a następnie oglądam, czy nie ma jakichś ran lub otarć. Ponieważ często zdarza się tak, że drapie się tyłkiem ona o ściany boksu, no i później ma jakieś zadrapania lub powycierany ogon. Dziś na szczęście nic takiego nie było. Pogłaskałam ją jeszcze raz i zabrałam się do czyszczenia. Zaczynam oczywiście czyszczenie od miękkiej szczotki i twardej szczotki, a później kopyta i grzywa. Grzywy i twardej szczotki Wam nie nagrałam, ponieważ po prostu długo mi to zajmowało. No później zakładam czaprak, ten czaprak akurat bardzo lubię, siodło skokowe, ochraniacze i podpinam popręg. Następnie oczywiście zdejmuję jej kantar, a zakładam ogłowie. My mamy akurat takie czarne, które bardzo dobrze nam się sprawdza i naprawdę je uwielbiam. I pracujemy na ogłowiu podwójnie łamanym. Następnie ja założyłam swój kask oczywiście i byłyśmy gotowe, mogłyśmy iść na plac. Później idziemy jak zazwyczaj na mały plac, ponieważ ten duży często jest przepełniony ludźmi i kompletnie nie ma tam dostępu, żeby ustawić sobie parkour, bo cały czas ktoś coś zmienia. Na małym placu wchodzę na nią i ją głaszczę, ponieważ jest ona dość młodym konikiem, no bo ma 5 lat, no i czasami ucieka, gdy się na nią wsiada, raz nawet mnie zadębowała, a czasem ucieka w fale. Zaczęłyśmy sobie oczywiście od tempa, części Wam nie nagrałam, no a później kłus. Po kłusie z przerwami do stępa trochę galopu. Galop był bardzo spokojny jak na nią i w ogóle na dzisiejszym treningu nie brykała ani nie tębowała. To jest w ogóle dziwne, bo ona zawsze coś odwala.
Ogólnie to uwielbiam na niej galopować, a jeszcze bardziej skakać, dlatego dzisiaj sobie troszeczkę poskakałyśmy. Taką niższą przeszkodę sobie skoczyłyśmy na początek, żeby ją rozgrzać, w sensie Aurorę i w sumie mnie też. Później spróbowałyśmy skoczyć taką wyższą stacjonatę, niestety zrzuciła, no ale z tej stacjonaty z takiej wysokiej powstała taka niższa, co nawet poszło na naszą korzyść, bo nie chciałam akurat tak wysoko dzisiaj skakać, ale próbowałam. No i skoczyłyśmy sobie tą niższą stacjonatę, która miała, o ile się nie mylę, 70 cm. Tutaj zwaliła w ogóle niską przeszkodę 50 cm, co było w ogóle dziwne. No a później skoczyłyśmy sobie taką wysoką stacjonatę, chyba to było około 100 cm. Wiadomo, z nią nie mogę wysoko skakać, no bo po prostu ona jest kucykiem. Tutaj przejeżdżałyśmy sobie, próbowałyśmy przejeżdżać przez taki stóg siana i to było całkiem fajnym ćwiczeniem dla niej, żeby ona się po prostu przy każdej opcji do jedzenia nie zatrzymywała i całkiem ładnie na to reagowała i całkiem ładnie po prostu jej to wychodziło. Na koniec treningu ją zatrzymałam i pogłaskałam, a do stajni postanowiłam, że będziemy wracać przez miasteczko, ponieważ chciałam zrobić też dla niej takie małe wyzwanie. W stajni zmoczyłam jej nogi, no i w sumie to by było na tyle. Tak wygląda mój dzień. Zapraszam Was do zostawiania subskrypcji. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnych dniach lub tygodniach. Do zobaczenia! Pa!